Organizers and also bike competition organizers to have the competition starting from here or do the transition here. Doing a triathlon here, Marcin can tell you it's a bit complicated because of the missing swimming part, but we are thinking about a creative solution. But also, bike competition and running competition are becoming, as you see, quite popular, and we are thinking of that as well. Launch from the building or end in the building.
Jeszcze drugie pytanie do pana trenera, ponieważ ten ośrodek, który ma tutaj powstać, dopiero jest w planach i minie jakiś czas, zanim on powstanie. W związku z tym pytanie, gdzie teraz trenuje grupa, czy każdy indywidualnie, na przykład tak jak wcześniej, gdzie planujecie treningi dla tych, których zapraszacie na te treningi?
Grupa trenuje w różnych miejscach Warszawy w tym momencie, także spotykam się w zależności od celów treningu i czy to jest basen, czy rower, czy bieg, to wybieram sobie miejsca, gdzie nam w tym momencie jest wygodnie trenować. Jeżeli chodzi o treningi, które będą tutaj z przyszłymi klientami Adgar Fit, wszystkie treningi będą rozpoczynały się i kończyły tutaj przed budynkiem. Będzie tutaj specjalnie do momentu ruszenia, do momentu, kiedy nie ruszy cały kompleks, będą przystosowane pewne pomieszczenia, żeby ludzie, którzy przyjdą tu trenować, żeby się mogli przebrać po treningu, przed treningiem, także to wszystko planujemy to zorganizować i to wszystko też będzie na stronie Facebooka. Postaram się, żeby te wszystkie informacje były zamieszczone.